Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. Pracować będą dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Cieszymy się, że spędzimy razem najbliższe półtorej godziny. Już dosłownie za moment ruszamy z dzisiejszym spotkaniem w ramach rozgrywek ligowych. C F Montreal zmierzy się z New York Red Bulls.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
And number nine, Chinonso Offor.
Spodziewam się agresywnego pressingu na całej długości boiska.
Dokładnie, zobaczymy, jak na to zareagują rywale, bo będą mieli kilka opcji. Albo zaczną grać długą piłkę do napastników na ścianę lub dobieg, albo spróbują rozgrywać z bramkarzem, a to bardzo ryzykowny wybór. Cała linia obrony musi mieć niezłą technikę i pewnie się czuć z piłką przy nodze.
Thank you for joining us today. Enjoy the match.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Duncan. Edelman. I teraz może znajdzie kogoś do zagrania. Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Znakomita interwencja! Znakomita! Strata piłki. Wiktor Wanyama. Jest presja, ale dobrze się zastawia.
Burke. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Nie wiem, po co to było. Zbędne popisy. Burke. Centra posłana w pole karne. Jest groźnie. Można było wyciągnąć z tej akcji więcej. Może... Uwaga! Będą prowadzić! Świetnie teraz to zablokował. Rzut rożny. Świetna okazja, by objąć prowadzenie. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Nie do wiary! Wybronił to! To było wzorowe uderzenie głową. Mocne, mierzone, ale jakimś cudem bramkarz był jednak górą. No, pozostaje mu pogratulować. Błąd, strata piłki. Herrera jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Spokojnie teraz bramkarz po tej centrze. Burke. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. No i gra ruszyła. Popatrzmy. Uwaga, będą prowadzić! Świetnie teraz to zablokował.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Nie traci piłki w tym starciu. Ładnie teraz ucieka. No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Świetne, filtrujące podanie. Tracą szansę na zagrożenie rywalom. Uwaga, mocny pressing. Nie ma wątpliwości, był faul. Sędzia podyktował rzut wolny. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za przewinienie z przedostatniej akcji.
Substitution for the hosts. Leaving the match.
Tymczasem dojdzie do zmiany.
Gianzo
Popatrzmy, czy to zmieni jakoś obraz gry.
to the pitch. Number thirty, Romell Quioto.
Podchodzą pod pole karne, na pewno na tym nie poprzestaną. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną.
Substitution for the leaving the match.
Sędzia pokazuje, że to jest odpowiedni moment i pozwala na zmianę.
George
Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Bramkarz pewnie, łatwe miał zadanie.
Tanner Midkiff, please meet your group at your seats.
Błąd i strata. Fanzer ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie.
Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Zegar tyka, czasu jest naprawdę niewiele. Jeśli teraz strzelą, znacznie przybliżą się do wygranej. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Uwaga, będą prowadzić! Świetnie teraz to zablokował.